O, cześć! Dzisiaj poznasz całą prawdę o tym, czy szybkie czytanie działa. Przyłapałeś mnie na wolnym czytaniu. Właśnie, jak to jest z tą szybkością czytania? Jak to jest możliwe, że tę ogromną księgę fantasy jestem w stanie czytać z tempem 1000 słów na minutę i więcej, a za to tę niewielką, malutką książeczkę o Forexie muszę czytać dużo dłużej, muszę zwolnić swoje tempo czytania po to, żeby ją rozumieć, pamiętać, jak jest z tym czytaniem, czy ono faktycznie działa. Pamiętam, jak na kursie, kiedy ja uczyłam się szybko czytać, trenowaliśmy przez cały czas na takich książkach. Na książkach lekkich, łatwych i przyjemnych. Pani sugerowała w ogóle czytanie harlekinów jako po prostu absolutną podstawę. W każdym razie trenowaliśmy na prostych tekstach. I ja, kończąc kurs z tempem 1500 słów na minutę, 80% zrozumienia, rewelacja, czułam się jak młody Bóg. Po czym wróciłam na swoje studia. Gdy zaczęłam czytać podręczniki z metodyki nauczania języka polskiego, musiałam bardzo zwolnić, aby zrozumieć te wszystkie nowe pojęcia, które tam były. Więc gdzie tkwi haczyk? Żeby odkodować informacje szybkim czytaniem, musisz je wcześniej zakodować, czyli zrozumieć je w szerszym i węższym kontekście oraz je zapamiętać. Na przykład ja nie znam się na giełdzie, inwestowaniu i pojęcia z tej książki są mi zupełnie obce. Aby zrozumieć tę książkę używając szybkiego czytania, musiałabym najpierw bardzo dobrze przestudiować ten temat, zapoznać się ze wszystkimi pojęciami, zapamiętać je i wtedy dopiero mogłabym ją szybko przeczytać. Szybkie czytanie działa więc dla książek beletrystycznych, takich lekkich, łatwych, przyjemnych książek, które chcesz przeczytać dla swojej rozrywki, lub dla książek z dziedziny, którą dobrze znasz. Tylko czy nie jest tak, że szukasz magicznych technik dla książek, które są trudne, a nie dla tych, które są łatwe? Jeśli chcesz <laughs> czytać, to skup się na strategii pracy, a ty za długie pieprzone zdania, no. Źródła naukowe. <laughs> Jeśli chcesz czytać podręczniki akademickie, poradniki specjalistyczne albo wchodzisz w zupełnie nową dziedzinę, to skup się na strategiach pracy z tekstem, na wyciąganiu informacji z tekstu, na lepszym ich zrozumieniu i zapamiętaniu, zamiast poświęcać 2 miesiące na trening szybkiego czytania, który pozwoli Ci szybko czytać tego rodzaju teksty. Jeśli czytasz trudne i nowe teksty, to w zupełności wystarczy Ci jedna podstawowa technika szybkiego czytania, technika rozgrzewkowa, której uczę w swoim darmowym kursie Strategie czytania. Ludzie kupują treningi szybkiego czytania, bo myślą, że w nich właśnie znajdą strategię czytania nowych tekstów i tekstów specjalistycznych. Jeśli chcesz zostać specjalistą lub nawet ekspertem w jakiejś dziedzinie, to skup swoją uwagę na tych strategiach czytania proaktywnego, czyli pracy z wieloma książkami naraz, wykorzystaniu swojej podświadomości do procesu czytania, poprawy swojego zrozumienia oraz technik zapamiętania tekstu. Skup się na tym, co jest naprawdę ważne. Szybkie czytanie też Ci się przyda, ale jako jedna z wielu różnych technik pracy z tekstem. W dłuższy trening szybkiego czytania też warto zainwestować, ale dopiero wtedy, kiedy opanujesz metody czytania proaktywnego. Jednym słowem, szybkie czytanie działa dla książek, które dobrze znasz, bądź kiedy chcesz czytać dla swojej rozrywki, przyjemności, po to, żeby się rozerwać. A jeśli chcesz być ekspertem i specjalistą, zainwestuj w strategie czytania, które pozwolą Ci lepiej zrozumieć, zapamiętać ten tekst i pracować z wieloma książkami. Dziękuję Ci bardzo, Kasia Szafranowska.